No po prostu widzicie. Pokażę mój pokój. Tu śpię z moją mamą. Nie pytajcie, bo, bo po pewnych sprawach. To jest moje łóżko, na którym powinienem spać, ale nie. To jest mój plecak. Moi koledzy wiedzą, że mam taki plecak i koleżanki. Tu mam dywan, po którym latałem i tu latałem. Tu mam to, taką suszarkę, kubeł, kanapa kolejna. Jakieś ten zdjęcie z przedszkola. Tu moje zdjęcie z tatą, a tu ten, tu biurko. Przepraszam, że takie nieposprzątane, ale nie chce mi się robić. I to mój pokój ogólnie. Tu kwiata mam. Jestem tak daleko od kwiata, a tak blisko teraz. A tam moja